No i mamy przez to skakać. Chcesz miarkę? Dostałeś miarkę?
Dostałeś, dostałeś.
I potem ją dostałeś, kurwa.
Żeby nic z nią nie zrobić.
W sumie kawałek.
Weź zobacz.
Ile tutaj jest dwójka będzie?
Nie, sądzę, że z półtora.
Ale to dawaj od.
Nie, właśnie. Weź sobie zmierz stałą, ile mają schody. Schody mają metr, gdzie... Czekaj, masz do tego? No kurwa.
<laughs>
dziewięćdziesiąt pięć.
Metr. Tu masz metr.
Dobra, nie
sto czterdzieści, czyli dwa czterdzieści ze schodami, sto czterdzieści bez schodów.
Dobra.
No i dobra, kurwa, ja na Ahonen na następnych zawodach cię pokonam.
To myślisz, że trójka z pierwszej?
Gdzie jeszcze pytać?
Fajnie to wygląda tak na piździe najeżdżać na schody.
No bo najlepiej.
To w sumie jak taka prędkość pewnie jak na siódemę, co?
No, podobno.
Do, dobry trening.
Nawet tutaj szybciej mi się wydaje.
No ale leciałem szybciej.
Masz zapas. Ten będzie sobie o, o dwadzieścia centymetrów przez...
Ale nie wiem, ile jest, gdzie jest miarka? Masz ją w kieszeni?
No, dek ma pi razy drzwi dwadzieścia, jeżeli ma osiem zero to ma dwadzieścia.
No to... Trzeba mierzyć, tak? O, tak, tak zostaw, kurwa. sto sześćdziesiąt pięć.
Co chcesz zostawić? Nie no weź to zabierz, bo się połamie to.
Co?
Bo w końcu firmo, firmowa miarka.
A patrzcie, jak Mati to dobrze zmontuje, to tutaj w tym rogu zobaczycie jego lasera tutaj powstał.
A wiesz, że chciałem też wrzucić gdzieś tego lasera?
Ej, zajebiście, przeleciałem chyba nawet z zapasem, nie?
Pewnie tak. E, było równo z tym chyba.
O kurwa, no co?
Daj miarkę, to ja rozciągnę, będę z boku stał, człowieku.
No to no.
<laughs> I sto złotych na koła poszło w pizdu. Ile to ma tutaj?
Kurwa, stary, tutaj jest...
Ty czujesz tą spaleniznę? <laughs> Czujesz to?
Backslide.
To ma dwa, pi razy drzwi, dwa, dwadzieścia. Mordo, nie zdążyłem.
Stary, cztery metry poleciałeś to.
Tak? O, ale zajebałem w ścianę.
<laughs> Widziałem właśnie. Może materac następnym razem tu. Ty, to nie głupie. Przywieź taki materac tutaj. I już chuj, latać ile się...
Ej, ta chyba była największa w moim życiu.
Ale to, to jeszcze raz musisz, bo...
Nie nagrałeś tego?
Nie no, wtedy spokojnie poleciałeś. Nawet nie wiem, stary, czy to gdzieś nie tu było.
Dobra, dajmy mu na dwa i pół metra, żeby było i tyle.
Dobra, dobra.
Też możesz mu się jeszcze tu położyć. <laughs> Nie, no nie chciałbym. Nie, ja się...
Ja się tu położę pod tobą.
A... Ja się śmiałem, żebyś wzdłuż się położył, nie wszerz.
<laughs> Muszę się cofnąć, bo to jest...
Kurwa szybko jest.
No i w sumie perspektywa, że się wpierdalasz w ścianę.
Ale się kurwa zabił człowiek. I siebie przy okazji, chuj.
To może już tam... <laughs> To może już się tam nie kładź.
Nie no, niech się kładzie, będzie śmiesznie. Ale nie wybiłem trójki.
Widziałem, że jakoś tam się skier...
Nie no, muszę to przelecieć, jak on tu leży.
Dawaj. Jeszcze dalej. Dawaj, Marek!
Czyli trzy pięćdziesiąt. Ja to uważam za zaliczone, bo musiałeś i tak hamować.
No pewnie, że tak.
<laughs> Pewnie, że...
Ła, kurwa. Ja pierdolę, ła.
A jak mnie wszystko boli.
O, ale przyjebałem to z łokietem.
No kurwa, rzeczywiście.
Zajebiście.
Ty no...
No jeszcze raz, dalej?
Nie wiem, dupę twoją widzę zamiast miarki.
No bo co, cztery metry przypierdolić, ale mogę nie przelecieć.
No nie, to weź...
Dawaj, dwa osiemdziesiąt.
To...
Schody mają metry, czyli masz trzy i osiem metra.
Poczekaj, bo ty, mordo, musisz patrzeć, gdzie się kończy deska, nie gdzie zaczyna, czyli dwa dziewięćdziesiąt.
Dobra tam. Jak się kochają, to chuj z nimi.
<laughs> Jeżeli jeszcze raz zadasz mi te kretyńskie pytanie... <laughs> Ale z racji tego, że mam dobry humor, to ci odpowiem.
Wydyganko.
Troszeczkę.
Jest kurwa daleko, nie ma co pierdolić.
A teraz mam na ciebie kadr jak z jakichś rapowych teledysków i mógłbym, tak jak wiesz, tak chodzą wokół tego i nawijają. Ja to się boję o swoje życie, jak tu tak blisko jestem.
Się powinieneś ba... bać o swoje kolano.
W sensie o jego też się boję. No.
Ach.
Zostaw, bo kolano, nie wiem.
Dobra, ale tamta próba jest dobra, tą co nawet wbiegłeś, stary.
No, no, no.
Zeslowujesz ją, a tam chyba przecież więcej nie zrobię chyba niż tam.
No to...
Bo tam było rzeczywiście z dwa osiem, metr schodów to aż trzy i osiem metra. Dobra, spróbuję.
Zostaw, szkoda pleców, kurwa, człowieku.
Za dwa osiem, kurwa, tu było dwa osiem?
Nawet dwa siedem coś.
To trzy trzy osiemdziesiąt. Kurwa, człowiek.
Mogę jeszcze szybciej, wiem, że jestem zdolny.
<laughs>
Jestem do tego zdolny. Ciekawe, no nie wiem, chciałbym przypierdolić cztery metry, szczerze.
Czyli gdzie są cztery metry?
No na trójce, schody mają metry, masz trójkę.
Gdzie?
Czyli, czyli o tu są ten. No to...
Ja pierdolę.
No, troszeczkę, może milimetr bliżej deck, to by sobie radził.
Nie, no to nawet, kurwa, szczerze z tej pozycji to mi się wydaje nierealne.
Aż to nagram tego, aż to nagram stąd fiszajem, żeby pokazać, jak bardzo to jest nie...
Dobra, no.
<laughs>
Przecież to kurwa dalej. Nagraj kurwa
Ja nie wiem, co on chce ode mnie.
Kontrolowanie, kurwa.
Co, ostatnia?
Ostatnia próba, wyjebałem sobie popina.
Dawaj, bo pisałem, Kani pisał, że jak zrobisz, to Dondę wpuszczasz człowieku na...
Chuj mu w dupę.
<laughs>
Kto?
Ka I! To nie jest już Kanie, to I.
I?
I.
I, co robi raper? Kurwa, je.
<laughs>
Ja się wpierdalam, tak?
Ja pierdolę, cztery metry. Metr schodów i trzy metry tego.
Dobra, ile masz to
Kurwa,
Olejmy co, i tak zajebiście.
ale zajebałem plerami, kurwa, teraz.
I tak zajebiście.
Kurwa. Ugh.
Ty, a spróbowaliście skakać te, te, te schody na kościele na tym, na Grzybowskim?
Nie, jeszcze nie.
Ja zrobiłem ollie.
Tak? I co, ciężkie to?
Jak kurwa pojedziesz za wolno, to łamiesz sobie nogi na schodach.
No to jak chyba na każdych schodach większych.
Nie, te są wyjątkowe.
Tak? Że co, że są takie małe, czy co?
Tam są długie.
A, że długie są.
Ja tam zrobiłem przecież tego, Firecrackera na ostatni schodek. A zapierdalałem.
Tak?
Jak widać.
Okej.
Po dzisiejszym odcinku.
A masz tu gdzieś nagrywkę?
No.
To weź mi wyślij, to też to ją, ją, ją wrzucę tutaj. Bo ja tego nie widziałem chyba.
No gdzieś na Insta sobie wisi. Ale to iPhone'em nagrywane.
No to ale wiesz, zawsze wiesz, poka...
No wiadomo, no przecież jak grzyba się nagrywa, to kurwa iPhone'em, na Instagrama, no co?
iPhone'em.
Dokładnie, dokładnie.
Tak.
Co?
Normalnie. Mogę zrobić, mogę zrobić bonusik. Bo Bigger Flipa chciałem zrobić dzisiaj.
Dawaj to back to back nagramy.
Ale to dawaj, to, to pięć cztery?
No.
To dawaj.
Dobra, a co, co zrobić?
Bo ostatnio próbowali...
No bo Nollie pięć cztery Big Spin on robi, a ja robię Big...
pięć cztery big flip.
Tak, back to back.
Kurwa, szkoda, że taki chujowy wyszedł, ale i tak, zajawa.
I w ślimaczka później.
To po...
Jaka się spierdoliła? Co za dziwka, kurwa.
Nie, nie wytrzymała twoich lotów.
Co za kurwa frajerska fura.
Jesteś sztywna jak twój kutas, człowiek.
Tak.
Bez kurtki, bez nic.
A to twoja, myślałem, że to ma pięć.